Dlaczego ateiści się mylą? Ateiści nie wierzą w Boga. Dla nich istnieją tylko rzeczy materialne na tym świecie, a wszystko może być wyjaśnione w materialistyczny sposób. Bóg nie jest do tego potrzebny. Bóg nie ma związku z tematem. Ale czy tak rzeczywiście jest? Popatrzmy. Weźmy proste pytanie. Dlaczego ludzie chodzą? Materialiści powiedzą, ponieważ działają mięśnie. Ta odpowiedź nie jest błędna, ale czy jest jedyną poprawną odpowiedzią? Czy nie mógłbyś odpowiedzieć na to pytanie, mówiąc, ludzie chodzą, żeby kupić gazetę? No pewnie, ale ateiści powiedzieliby, tak, ale kupowanie gazet jest rezultatem biochemicznego procesu, który daje ludziom przewagę w staraniu się o przetrwanie. I właśnie dlatego to robią. Dobrze, może to i jest prawda. Ale czy nie można by zapytać, jaki jest ostateczny cel ludzkiego istnienia? Tego istnienia, o które stale trzeba walczyć. I znów ateiści odpowiedzieliby. Ależ nie ma żadnej przyczyny. Życie nie ma żadnego wyższego celu. Boga nie ma. W żadnych naukowych dowodzeniach nigdzie nie trafiliśmy na Boga. A jeśli możemy wytłumaczyć rzeczywistość bez Boga, to jest on hipotezą, której nie potrzebujemy. Jest po prostu zbędny. Bum! I to właśnie jest moment, w którym mylą się ateiści. Ale problem nie leży tam, gdzie większość mogłaby się tego spodziewać. Nie chodzi o to, że potrzebujemy Boga, żeby zrozumieć wszechświat i odpowiedzieć na pytania w stylu jak zaczyna się życie. Skoro możliwe jest, że te pytania bez Boga nie znajdą odpowiedzi, nie w tym tkwi problem. Sprawa jest bardziej fundamentalna. Chodzi o to, jak ateiści rozumieją Boga. Ich pojęcie Boga jest całkowicie fałszywe. I niestety takie fałszywe pojęcie o Bogu ma wielu chrześcijan. Ateiści myślą o Bogu jako potężnej istocie. No ale co w tym złego? To wcale nie brzmi tak źle. Problem w takim pojmowaniu Boga jest następujący. Nawet najwyższa istota jest tylko istotą, jedną z wielu innych, częścią całego świata. I teraz, jeżeli rzeczywiście nigdy w swoich naukowych dochodzeniach o świecie nie natrafiłem na tę istotę, wydaje się jasne, że taka istota prawdopodobnie nie istnieje. Tak samo zresztą jak latający elf. Ponieważ jak na razie nie ma żadnych dowodów na istnienie latających elfów.
Ale Bóg nie jest najwyższą istotą. Nie jest On jedną spośród wielu istot. Nie jest On częścią świata. Bóg jest przyczyną wszystkich rzeczy, nie jedną z tych rzeczy. Kiedy nauka prowadzi badania, może badać tylko to, co jest właściwe jej dyscyplinie, rzeczy, które są częścią tego świata. I dlatego naukowcy w swoich dochodzeniach nie trafiają na Boga. On nie jest częścią wszechświata. Jest jego pierwszą przyczyną. Kiedy ateiści twierdzą, nie ma Boga, można właściwie się z nimi zgodzić. Rzeczywiście Bóg, o jakim ateiści myślą, nie istnieje. Kluczową kwestią materializmu i nowoczesnego ateizmu jest zatem ich pojęcie Boga. Myślą o Bogu jako części świata. I w tym całkowicie się mylą.